Wreszcie jest. Po osiemnastu latach czekania na trzecią część tej popularnej serii, marzenia fanów na całym świecie spełniają się. Koniec prima aprilisowych żartów. Koniec uszczypliwych uwag o nieumiejętności liczenia do trzech. Przed państwem... Co? Jaki Half-Life? Przed państwem Shenmue trzy.
Zagrajnik T V.
The Phoenix Mirror. How did you get this?
Właśnie dziś ma miejsce premiera trzeciej części popularnej sagi, jaką jest Shenmue. No właśnie, ale czy na pewno tak popularnej, a szczególnie wśród polskich graczy? Bo założę się, że duża część z was w Shenmue nigdy nie grała, pewnie znajdą się też osoby, które w ogóle tego tytułu nie kojarzą. Więc czym w ogóle jest Shenmue? Dlaczego jest to tytuł tak ważny i jak to wszystko się właściwie zaczęło? Lata dziewięćdziesiąte. Yu Suzuki, wkrótce ojciec Shenmue, pracuje w A M dwa, studiu będącym własnością Segi. Ma w portfolio tak świetne tytuły jak Hang On, Space Harrier czy Outrun, ale przede wszystkim protoplastę wszystkich bijatyk trzy D, czyli Virtua Fighter. To genialne gry, ale przyciągające graczy jednorazowo na kilka minut. Yu Suzuki chce czegoś więcej, czegoś, co pozwoli graczom bardziej wczuć się w daną produkcję i spędzić z nią znacznie więcej czasu, tym razem w mniej arcade'owej formie. Zaczyna więc research gier R P G, ale te nie do końca mu się podobają. Nie jest zadowolony z ograniczeń, jakie posiadają światy gry i nadal brakuje mu wolności, swobody oraz realizmu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku tworzy więc prototyp swojej nowej gry, The Old Man and the Peach Tree, na konsolę Sega Saturn, która przedstawia historię Taro, wojownika odwiedzającego Hongkong w celu odnalezienia mistrza kung fu imieniem Ryu. Ale to oczywiście nie fabuła była w tym prototypie najważniejsza. Yu Suzuki chciał przetestować nowe podejście do tworzenia gier. Gracz mógł w pełni swobodnie sterować bohaterem, a także wchodzić w interakcję ze światem, rozmawiać z napotykanymi postaciami i oglądać szczegółowe przerywniki filmowe. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Yu Suzuki wraz z Segą zaczął pracować nad w pełni trójwymiarową grą R P G, bazującą na wcześniejszym prototypie. Produkcja miała być bardzo filmowa, zespołowi zależało na tym, aby wzbudzić jak najwięcej emocji u graczy poprzez wyreżyserowane przerywniki czy bohaterów, którym głosów udzielić mieli prawdziwi aktorzy. Gra czerpać miała nie tylko z prototypu, ale również wcześniejszego tytułu Segi, jakim był Virtua Fighter. W planie było oczywiście zaadoptowanie zaawansowanego systemu walki, ale również wykorzystanie bohaterów bijatyki. Akcja nadchodzącej gry ponownie osadzona została w Chinach, a główny bohater, Akira, miał tam odnaleźć ukojenie po śmierci ojca. Podróże do Chin pozwoliły Suzukiemu na jeszcze mocniejsze zrozumienie tego, w jaką stronę chce podążać ze swoją produkcją. Postanowił podzielić nadchodzącą grę na cztery akty: smutek, wyruszenie w drogę, walkę i świeży początek. Do pracy zatrudniona została prawdziwa ekipa filmowa. Reżyserzy, scenarzyści i inni pisarze, a także kompozytorzy i cała orkiestra tworzące utwory w czterech różnych klimatach. Finalnie powstało jedenaście rozdziałów, które okazały się jedną z głównych cech, ale również jedną z głównych bolączek serii. Ale do tego jeszcze wrócimy.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zdecydowano o przeniesieniu produkcji na nową konsolę Segi, Dreamcasta. Ta dawała dużo więcej możliwości, a przecież ambitny plan Suzukiego zakładał godziny filmowych scen, walk z wieloma przeciwnikami, eksploracji, konwersacji, nauki sztuki walki i zwyczajnie przemieszczania się między olbrzymimi lokacjami. Ojciec Shenmue miał jeden cel – stworzyć wielogodzinną grę R P G, która przyciągnie graczy na długi czas i nie wywoła u nich znużenia formułą. Pracownicy Segi, wiedząc, co robi Suzuki, mówili mediom tylko tyle, że produkcja ta będzie dla rynku gier wideo prawdziwą rewolucją. Ale rewolucja musiała być czymś świeżym, dlatego w rok później, ze względów marketingowych, usunięto z gry wszelkie nawiązania do starego Virtua Fighter, a gra po nazwie kodowej Project Berkeley zyskała swój nowiusieńki tytuł – Shenmue. Nowisieńki był też gatunek, do którego Sega przypisała tę produkcję. Jako że R P G nie było wystarczające, wymyślono Free. Full Reactive Eyes Entertainment, czyli po polsku w pełni reagująca na poczynania graczy rozgrywka dla oczu. Shenmue z podtytułem Chapter jeden Yokosuka ukazało się finalnie na japońskich półkach sklepowych dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Podtytuł sugerował niejako, że każdy wcześniej zaplanowany rozdział otrzyma swoją osobną grę. Cóż, nie otrzymał, ale po kolei. Shenmue przedstawiało historię nieco podobną do tej z prototypu. Grę zaczynamy w Yokosuce, w Japonii, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku jako Ryu Hazuki, nastoletni uczeń sztuk walki, który jest świadkiem konfrontacji swojego ojca Iwao z tajemniczym chińskim mężczyzną o imieniu Lan Di. Ten, pojmując chłopca, grozi, że zabije nastolatka, jeżeli ojciec nie przekaże mu tajemniczego artefaktu – lustra smoka. Iwao, mając na względzie życie syna, wskazuje lokalizację przedmiotu, ale sam ginie od ciosu Lana Di, konając później w ramionach Ryo. To wydarzenie jest dla nastolatka rujnujące. Poprzysięga on zemstę na zabójcy ojca, co będzie jego główną motywacją w całej sadze Shenmue. Ryo nie wie jednak jak i gdzie go szukać, więc zaczyna śledztwo. Wypytuje przyjaciół oraz mieszkańców miasta, zbierając strzępki informacji. W międzyczasie odkrywa, że lustro smoka ma bliźniaczy odpowiednik – lustro Feniksa. To, ukryte przez ojca w piwnicy dojo, trafia w ręce Ryo, co nie uchodzi uwadze jego przeciwników. Chłopak wkrótce dowiaduje się, że Lan Di opuścił Japonię i udał się do Hongkongu. To stawia nastolatka przed kolejnym problemem. Problemem uzbierania pieniędzy na podróż. No, nie wspominając już o tym, że ma osiemnaście lat i chce się udać w tę podróż zupełnie sam, aby stanąć twarzą w twarz z tajemniczym, potężnym chińskim wojownikiem. I mimo że chęć zemsty wydaje się jasna, to możemy się spodziewać, że plan raczej nie należy do tych najłatwiejszych. Fabuła oczywiście nie jest tak prosta, jak ją przedstawiłem. Gra ma już wprawdzie dwadzieścia lat, ale to nie powód, żeby odbierać wam radość samodzielnego jej odkrywania. Te szczątki historii pozwolą wam jednak zrozumieć, czym tak naprawdę jest i jak działa Shenmue.
Excuse me, I just can't.
Bo gra faktycznie była rewolucją. Yu Suzuki stworzył bowiem najbardziej otwarty, najbardziej żywy i najbardziej realny świat przedstawiony do tamtej pory w grach wideo. Od czego tu zacząć? Czas w Shenmue płynie w swoim własnym tempie. Doba w grze odpowiada około godzinie w realnym świecie.
Cały czas widzimy zegar, który pozwala kontrolować czas, ale ten sprawdzić możemy też na nadgarstku, na działającym zegarku Ryo, który nawet podświetla się dedykowanym przyciskiem. Główny bohater ma codzienną rutynę. Wstaje rano, odbiera gotówkę pozostawioną przez Ine-san, czyli rodzinną pomoc domową, w ciągu dnia zajmuje się swoimi sprawami, a w nocy wraca do domu, aby pójść spać. I tak prawie codziennie. Codzienną rutynę mają też mieszkańcy Yokosuki. Sklepy otwierane i zamykane są w danych godzinach, a autobus zazwyczaj podróżuje według stojącego na przystanku rozkładu. Po ulicach chodzą ludzie. Niektórzy się śpieszą, a niektórzy mają trochę więcej czasu, aby odpowiedzieć na kilka pytań Ryo. Do wielu budynków możemy wejść. W sklepach kupimy żywność, świeczki, a także baterie potrzebne do latarki, kasety czy odtwarzacza. Po zakupach możemy wziąć udział w loterii i wygrać jedną z gier na konsolę Sega Saturn, znajdującą się w domu głównego bohatera. Wspominając o domu, Ryo wchodząc do niego zdejmuje buty, wchodząc do pomieszczeń otwiera drzwi, a będąc już w środku może przeszukać właściwie każdą szafkę i szufladę, sprawdzając każdą z nich po kolei. Ilość detali i możliwości interakcji ze światem do dzisiaj robi ogromne wrażenie. Ryo wychodząc z domu może też skorzystać z telefonu, a kilka numerów zapisanych ma w notatniku, gdzie nawiasem mówiąc lądują wszystkie ważniejsze myśli i wydarzenia mające miejsce w trakcie postępu historii. Każdy z numerów musimy jednak wprowadzić ręcznie, cyfra po cyfrze. Realizm. I co, myśleliście pewnie, że telefon jest tylko w domu? Nic bardziej mylnego. Ryo skorzystać może z budek telefonicznych, ale monety wrzuci też do automatów z napojami i kawą, a także, i tutaj proszę o chwilę uwagi, bo teraz będzie ważne, do automatu z kulkami. Te stały się pewnego rodzaju ikoną i znakiem rozpoznawczym serii Shenmue. Ryo może kupować kolejne i kolejne kulki i wyciągać z nich figurki, aby zbudować kolekcję, którą w każdej chwili podejrzymy w podręcznym menu. Ale chwila, czy ja tu widziałem Sonika? Tak, to nie jedyne odniesienie do gier Segi, bo owszem, możemy zebrać kilka postaci z serii o niebieskim jeżu, ale to tylko taki smaczek. Prawdziwe Eldorado czeka nas w salonie gier. Tam zagramy w poprzednie gry mistrza Suzuki, w Hang On czy Space Harrier. Ale jeżeli wolimy bardziej manualne rozgrywki, to czemu nie spróbować gry na zręczność albo klasycznej gry w rzutki? Salon arcade wygląda świetnie, a jego neony największe wrażenie robią w nocy. No właśnie, po zmroku zapalają się światła, zasuwają sklepowe rolety, a zmęczonych mieszkańców zapraszają swe progi bary i nocne kluby. Wtedy nikt się już nie śpieszy. Po ulicach chwiejnym krokiem chodzą ucieszeni mieszkańcy, ale także lokalne rzezimieszki szukające zaczepki. Widzimy też wędrujące własnymi ścieżkami koty, a cała atmosfera robi się spokojniejsza i cichsza. I kiedy myślicie, że zmienne pory dnia to najwięcej na to stać Shenmue, wtedy przychodzę ja i opowiadam wam o zmiennej pogodzie. Tak, najwidoczniej już wtedy było to do osiągnięcia. Pogoda w grze ma jeszcze jedną ciekawą cechę. Otóż została ona odwzorowana dokładnie co do dnia ze źródeł meteorologicznych Yokosuki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Mało? Gdy w grze zaczyna się okres bożonarodzeniowy, sklepy zostają przyozdobione świątecznymi gadżetami, a po ulicach chodzą prawdziwi święci Mikołaje. Czy mówiłem już o niezwykłej dokładności i szczegółowości? Ja wiem, ja wiem. Fragment o wspaniałości świata nieco się rozciągnął, ale musicie zrozumieć, że dwadzieścia lat temu było to ogromne osiągnięcie i wpływ, jaki wywarło ono na całą branżę, odczuwamy wszyscy do dziś, grając w kolejne gry w otwartym świecie.
A propos, pamiętacie narzekania na Red Dead Redemption dwa, na powolność tej gry, a nawet zdaniem niektórych nudę? Najnowszy hit Rockstara, choć genialny, zdecydowanie nie trafił do każdego, ale z podobnym problemem borykało się już Shenmue w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Gra była niezwykle powolna, gracze przyzwyczajeni do szybkiej zabawy nie do końca rozumieli ideę eksploracji. Ryo zadawał pytania każdemu, a wskazówki notował w notatniku. Kwestie, które teraz stały się ikoniczne, były potrzebne w celu uzyskania informacji, ale nie zawsze zagrane dobrze. W każdym razie mieszkańcy często kazali bohaterowi przyjść w jakieś miejsce w określonym dniu o określonej porze, a to oznaczało godziny oczekiwania. I fakt, jak już wcześniej wspominałem, w samym świecie nie brakowało zabijaczy czasu, ale rozumiem, że niektórych taka formuła mogła zwyczajnie irytować. Dużo bardziej dynamiczne były sekwencje walki. To w końcu Virtua Fighter zapoczątkował Shenmue i gra dalej bardzo mocno skupiała się na bijatyce. Ryo mógł uczyć się nowych ruchów i ćwiczyć je na pustych parkingach czy w zamkniętych magazynach. Umiejętności weryfikowane były nie tylko w fabularnych walkach, jak chociażby bitwa z siedemdziesięcioma przeciwnikami naraz, ale również w pobocznych sytuacjach, których też było całkiem sporo. Animacje robiły wtedy ogromne wrażenie i po tych dwudziestu latach nie zestarzały się właściwie aż tak źle. Jeszcze bardziej dynamicznymi sekwencjami były quick time eventy, czyli upraszczając, wciskanie odpowiednich przycisków w odpowiednim czasie. To już kolejna ikona Shenmue ponownie przecierająca szlaki tej mechanice w innych późniejszych grach. Jednak samo połączenie quick time eventów, dynamicznych walk, swobodnej eksploracji i filmowych przerywników było niezwykle świeże i dawało wrażenie olbrzymiej zawartości gry. Duży nacisk położono również na kwestię pieniędzy w grze. Ryo, tracąc wcześniej oszczędności w podrzędnym biurze podróży, musiał znaleźć pracę. Zostaje więc zatrudniony w dokach jako operator wózka widłowego. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że biorąc pod uwagę realizm świata, gracz faktycznie musiał spędzać osiem godzin dziennie na przewożeniu skrzyń z jednego miejsca w drugie. Pracę umilały jednak codzienne poranne wyścigi wózków widłowych. Zaraz, co? Tak, dla gry stworzono osobną mechanikę wyścigów tylko po to, aby zorganizować wyścigi wózków widłowych. Te stały się prawdziwą legendą i jeszcze powrócą w tej opowieści. Shenmue faktycznie było więc grą rewolucyjną. Krytycy docenili symulację świata, będącą tak bliską temu rzeczywistemu, ale także oprawę graficzną i muzyczną. Serio, sprawdźcie, jeden z najlepszych soundtracków w historii gier. Gra sprzedała się w szalonej liczbie jeden przecinek dwa miliona kopii, więc okazała się kompletną finansową klapą. Mówiono bowiem, że na produkcję przeznaczono około siedemdziesiąt milionów amerykańskich dolarów, co czyniło wtedy tę grę najdroższą w historii. I mimo że Yu Suzuki mówił potem w wywiadach, że kwota była raczej bliższa czterdziestu siedmiu milionom, to i tak liczba sprzedanych egzemplarzy nie pozwoliła na finansowy sukces. Winnym tego faktu była też prawdopodobnie sama sprzedaż konsoli. Mówiło się, że każdy posiadacz Dreamcasta musiałby kupić grę dwa razy, aby komukolwiek się to wtedy opłacało.
Mimo finansowej porażki, dwa lata później, we wrześniu dwa tysiące pierwszego roku, na konsolę Dreamcast wydano kontynuację przygody, Shenmue dwa. Yu Suzuki nie miał jednak już aż tyle swobody przy tworzeniu, więc musiał pójść na kilka kompromisów. Pierwsze Shenmue kończyło się podróżą Ryo, któremu udało się zebrać pieniądze na rejs statkiem do Hongkongu. Shenmue dwa rozpoczyna się w momencie, gdy główny bohater dociera do Chin. Wczesne plany Suzukiego zakładały, że drugi rozdział sagi przedstawia historię na statku, gdzie powracać miał jeden z głównych przeciwników. Zaczęły się nawet prace nad przedstawieniem tej fabuły w grze, ale finalnie, głównie ze względów finansowych, trzeba było tę koncepcję zarzucić. Drugi rozdział nigdy nie ukazał się więc w formie grywalnej, ale historię mogliśmy poznać w opublikowanej później krótkiej mandze. Kolejnym kompromisem było ściśnięcie zawartości. Fakt, Shenmue dwa było większą grą od poprzedniczki, mówiono nawet o pięciokrotnie większej złożoności, ale zawierało nie jeden, a trzy z zakładanych wcześniej jedenastu epizodów. Trzeci, czwarty oraz piąty. Przez to, a może dzięki temu, gracz zwiedził nie tylko Hongkong, ale także przygnębiające miasto Kowloon czy malowniczy region Guilin. Shenmue dwa było oczywiście bezpośrednią kontynuacją pierwszej części i ten fakt także miał wpływ na zabawę. Do dwójki można było bowiem wgrać zapisany stan gry z części pierwszej. Dzięki temu dostosowywał się czas, w jakim Ryo przybył do Hongkongu, ale także ilość posiadanych przez niego pieniędzy, czy liczba i rodzaj figurek zebranych z kulkowych automatów. Bohater posiadał też zebrane wcześniej przedmioty fabularne i wyuczone ruchy stosowane podczas walki. W założeniu transfer stanu gry miał być jeszcze bardziej znaczący i brać pod uwagę decyzje podjęte przez Ryo w części pierwszej, a także ograniczać liczbę przedmiotów, które posiadałby gracz, zaczynając przygodę bez ukończenia oryginalnego Shenmue. Sytuacja ta generowała jednak więcej problemów niż korzyści, głównie z powodu integracji z wersją Xboxową Shenmue dwa wydaną rok później, dlatego też mocno ograniczono ten pomysł, a każdy świeży gracz rozpoczynał nowy epizod z prawie pełną zawartością przedmiotów ważnych fabularnie. Shenmue dwa było większe, bardziej soczyste i napełnione zawartością. Ryo mógł poznać więcej postaci, tych ważnych i tych mniej ważnych, a poboczni bohaterowie mieli jeszcze bardziej wyraźnie zarysowane charaktery oraz wygląd. Miasta tętniły życiem, a interakcje ze światem wyniesione zostały na jeszcze wyższy poziom. Pojawiły się mapy, nachalni chińscy sprzedawcy, życzliwi mieszkańcy prowadzący nas do celu, stragany z pamiątkami, jeszcze bardziej filmowe przerywniki i ciekawe zwroty akcji. Sama gra była też mniej liniowa, dając jeszcze więcej swobody w podejmowaniu decyzji. A decyzje podejmowane podczas przygody wpływały znacząco na rozwój historii, dzięki czemu nie trzeba było trzymać się utartych szlaków. Pamiętacie kwestię pieniędzy w pierwszym Shenmue? Cóż, w Hongkongu Ryo również ma mało szczęścia i tuż po przybyciu zostaje okradziony ze wszystkich oszczędności. Zasada jest teraz prosta. Aby przetrwać, musi zarabiać. To nowy element symulacji. Mimo że chęć zemsty nadal jest tak bardzo silna, to nastolatek musi się jakoś utrzymać. O dziwo, ten element rozgrywki nie pozbawia wcale gracza imersji.
Pozwala na lepsze poznanie świata i eksplorację większej liczby lokacji. Prawie każdego mieszkańca Hongkongu zapytać możemy o sposób na dorobienie się szybkich pieniędzy. Do wyboru praca na pół etatu, hazard, lombardy, w których zastawiać możemy figurki z automatów i tak dalej. Oczywiście wraz z miejscami, gdzie możemy zdobyć pieniądze, pojawiły się też miejsca, gdzie możemy je stracić. I tutaj znowu hazard, czy jeszcze bogatsze salony gier. Shenmue dwa było dużo bardziej magiczne od pierwszej części. Ciągła chęć zemsty to jedno, ale historia tajemniczych luster też miała znaczenie. Fabuła odkrywa wiele nowych wątków, nie zamykając tym samym tych poprzednich, a jednym z ważniejszych i raczej bezspoilerowych wydarzeń jest to, że w pewnych okolicznościach Ryo spotyka Shenhue, dziewczynę, którą wcześniej widywał jedynie w swoich snach. Przygoda tej dwójki kończy się na tak zwanym cliffhangerze. Odkrywają, wydawałoby się, ważny element układanki, który miał zostać przybliżony w kolejnej części. Gracze nie mieli wówczas pojęcia, że na te przyjdzie im czekać blisko osiemnaście długich lat. Shenmue dwa bowiem ponownie zebrało świetne oceny, ale także nie sprzedało się na tyle dobrze, aby na siebie zarobić. W takim wypadku nie było sensu pracować nad częścią trzecią w takim tempie jak poprzednio. Shenmue trzy utknęło w deweloperskim piekle. Grę wielokrotnie zapowiadano i anulowano, a plotkom dotyczącym produkcji nie było końca. Co rusz pojawiała się informacja o tym, że najnowsze Shenmue jest w produkcji, a zapowiedź czai się tuż za rogiem. Niestety większość z tych informacji była fałszywa. Shenmue trzy stało się więc swoistym żartem w branży. Gracze wiedzieli, że już raczej nigdy nie powstanie, ale fani nie tracili nadziei. W dwa tysiące czwartym roku, po trzech latach oczekiwań, ogłoszono pracę nad kolejną częścią sagi Shenmue, ale w formie gry M M O R P G na P C ty, nazywanej lakonicznie Shenmue Online. Delikatnie mówiąc, fani nie byli zbyt pocieszeni tym rozwiązaniem, produkcja ciągnęła się przez lata, aż wreszcie w dwa tysiące siódmym roku grę całkowicie anulowano. Do sieci trafiło kilka screenów, a także kilkuminutowy gameplay i mimo że projekt zapowiadał się ciekawie, to z pewnością nie był tym, na co czekali fani na całym świecie. Trzy lata później, w dwa tysiące dziesiątym roku, ogłoszono kolejny projekt, Shenmue City, które tym razem nie było na szczęście grą M M O, ale było za to grą mobilną na japońskie telefony. Gracz wcielał się w mieszkańca Yokosuki, który pomagał Ryo Hazukiemu załatwiać w mieście różne sprawy. Fabuła pokrywała się z tą w pierwszym Shenmue, więc nie było tutaj mowy o kontynuacji. Projekt, co nie zaskoczyło raczej nikogo, także okazał się porażką, a gra została wycofana bardzo szybko, bo już w dwa tysiące jedenastym roku. Yu Suzuki nadal bardzo chciał, aby Shenmue trzy powstało, ale projekty, które miały przynieść na to pieniądze, okazały się niestety niepowodzeniem. Sega, nauczona wcześniejszymi porażkami, nie była tak chętna do rozmów o kontynuacji, mimo że także chcieli, aby ujrzała ona światło dzienne. Shenmue trzy ponownie więc utknęło w martwym punkcie. Nawet najwięksi fani zaczęli już tracić wszelką nadzieję.
Wtedy też Yu Suzuki przestał współpracować z Segą w pełnym wymiarze, a zamiast tego postanowił skoncentrować się na własnym studiu Ys Net. Plotkom znowu nie było końca, a jednym z ważniejszych momentów był marzec dwa tysiące trzynastego roku, gdy podczas konferencji G D C Yu Suzuki został sfotografowany z Markiem Cernym, przedstawicielem Sony, z którym rzekomo miał dyskutować na temat trzeciego Shenmue. Fanom jednak ciężko było w to uwierzyć. No bo jak to? Saga, której części ukazywały się wcześniej na konsolach Segi i Microsoftu, miałaby nagle znaleźć nowy dom na PlayStation? No ale temat ponownie ucichł na kolejne dwa lata. czternastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Rozpoczynają się targi E trzy w Los Angeles. Gracze co roku oczekują tam zapowiedzi Shenmue trzy, ale co roku też czują się zawiedzeni jej brakiem. O godzinie ósmej czterdzieści pięć polskiego czasu Yu Suzuki bezlitośnie postuje zdjęcie wózka widłowego na swoim Twitterze. Wózka widłowego, który przecież tak bardzo kojarzy się z Shenmue. Fani traktują to jako żart, niezbyt udany i grający na uczuciach tych najbardziej oczekujących kontynuacji. Kilka godzin później ma miejsce konferencja Sony. W jej trakcie ze sceny padają słowa o długo wyczekiwanej przez fanów grze. Gasną światła. Z głośników zaczyna płynąć muzyka, tak dobrze przecież znana wszystkim fanom Shenmue. I wtedy każdy już wie. Wie, że jest właśnie świadkiem oficjalnej zapowiedzi Shenmue trzy. Na ekranie pojawia się Yu Suzuki opowiadający o powstawaniu gry, a fani na całym świecie szaleją. Niektórzy krzyczą, niektórzy płaczą ze szczęścia. To z pewnością najbardziej emocjonujący moment w całej historii sagi. Chwilę później Yu Suzuki wychodzi na scenę i ogłasza kampanię na Kickstarterze, która ma pomóc w produkcji gry. Coś, co dla niektórych mogłoby się okazać niezbyt trafionym pomysłem, okazuje się wielkim sukcesem. A tych, jak pamiętamy, w historii Shenmue było niewiele. Na Kickstarterze widnieje cel – dwa miliony dolarów. Gra zbiera pierwszy milion w godzinę i czterdzieści cztery minuty, czym ustanawia rekord w kategorii gier wideo. W całości ufundowana zostaje w ciągu kolejnych siedmiu godzin. Fani rzucają pieniędzmi jak opętani. A wśród nich jest też Dorczenzo, który pomagał mi pisać ten tekst. Kampania kończy się siedemnastego lipca, a Shenmue trzy zbiera na Kickstarterze łącznie sześć przecinek trzy miliona dolarów. Twórcy niedługo później uruchamiają dodatkową kampanię dla wszystkich spóźnialskich, a Sony oraz Deep Silver zapewniają dodatkowe środki na stworzenie tej długo wyczekiwanej kontynuacji. Premiera gry przewidziana jest na grudzień dwa tysiące siedemnastego roku. Niestety produkcja nie idzie aż tak gładko, a gra raz po raz przekładana zostaje na późniejsze daty. Na szczęście jedna z nich pozostaje prawdziwa. dziewiętnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzień, w którym spełniły się marzenia wszystkich fanów czekających na Shenmue trzy.
A więc dzisiaj Shenmue trzy wydane zostało na PlayStation cztery oraz P C. Fabuła rozpoczyna się dokładnie tam, gdzie została wstrzymana osiemnaście lat temu. Wracają znane postacie i lokacje, a także mechaniki i styl zabawy. To po prostu stare, dobre Shenmue, ale w znacznie odświeżonej formie. Bo ponownie mamy tutaj eksplorację, rozmowy z przechodniami, sztuki walki, zbieranie przedmiotów, a nawet automaty z kulkami, których po prostu nie mogło zabraknąć. Od Shenmue dwa minęło osiemnaście lat. Teraz wszystko wygląda inaczej, ale zdecydowanie jeszcze bardziej baśniowo. Co jednak, jeżeli boicie się grać w trzecią część, bo nie znacie fabuły poprzednich dwóch? Cóż, wyjścia są trzy, tak jak Shenmue trzy. Możecie albo zakupić Dreamcasta i oryginalne wersję Shenmue, co będzie niezwykle drogą zabawą, bo przedmioty te osiągają na aukcjach zawrotne ceny. Możecie też kupić i szybko ograć wydaną rok temu na P C i konsole nieco usprawnioną kolekcję Shenmue jeden i dwa, albo obejrzeć film podsumowujący poprzednie dwie części, który znajduje się w głównym menu Shenmue trzy. I jeżeli zależy wam na czasie, bo nie macie wolnych sześćdziesięciu godzin, to będzie to zdecydowanie najlepsze wyjście.
He shall seek me out, and we shall brave together the rocky path. I shall wait. This encounter has been my destiny since ancient times.
Shenmue trzy w końcu znalazło swój dom. Zachęcam was do samodzielnego zapoznania się z tym magicznym światem i odkrycia, dlaczego seria ta była i nadal jest ważna dla tak wielu osób. Warto docenić Yu Suzukiego, japońskiego twórcę gier, na którego produkcję wszyscy czekają, ale który jednocześnie jest dużo bardziej skromny od innego, popularnego ostatnio japońskiego twórcy. Chociaż ten drugi też jest geniuszem. No, to dajcie znać, czy słyszeliście wcześniej o Shenmue i czy po tym filmie poczuliście chęć, żeby się z tą serią zapoznać. A może to zupełnie nie wasza bajka. Piszcie w komentarzach, a jeżeli podobał wam się ten film, to koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!